Nie tak szybko.
Przecież jadę wolno. Proszę Państwa, jedziemy sobie teraz do domu. Byliśmy w szkole z naszym w ogóle małym synem, który ma na imię Mateusz. Zapieprzamy sobie sześćdziesiąt. To jest generalnie próba naszej nowej kamery High Definition firmy Samsung H M X dwieście. Zobaczymy, czy warto kupić taki sprzęt. O, tam chyba jakiś wypadek. I teraz właśnie możemy się włączyć do ruchu. Mamy dzisiaj bardzo ładny poranek. siedem stopni. Brak opadów. Niebo troszkę zachmurzone, ale myślę, że to do południa się rozpogodzi. I będziemy mieli piękne słońce, tak jak wczoraj zresztą. No, trzydzieści, synku, trzydzieści. Szanuj sobie punkty, szanuj. O drogie prawo jazdy w Anglii. <laughs> Pa, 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 pa. Przed nami Niemiec, nie wiadomo co robi tutaj w Anglii u nas. Przyjechał sobie pewnie w odwiedziny. Jedź, Niemiec, jedź. Tak, jedź. No jedź. Albo jeszcze nie, no teraz jedź już, tak. Ups. Proszę Państwa, strasznie niebezpieczna sytuacja.
Wycofaj.
Strasznie niebezpieczna sytuacja. W ogóle Lory mi się wpieprzył. Nie wiadomo czemu i dlaczego. Tak. Ale moje opanowanie za kierownicą jest po prostu widoczne i skuteczne.
Bum, bum. Kolega mnie puścił. Teraz ja troszeczkę się wryłem tamtemu z tyłu, ale dałem mu światłami sygnał, że go przepraszam. Coś się dzieje, wysokie obroty strasznie, wyłącz się.